Po raz pierwszy w tej części świata osiem par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Ależ to pięknie.
No nie damy rady.
Wow.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabella Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon jutro w I T V N.
Po czterdziestce. Bang! Wszystko szwankuje. Hormony rządziły do tej pory naszym życiem, a teraz właśnie zaczyna panować bezkrólewie. Dlaczego te hormony nam to robią?
Możemy zacząć myśleć o sobie.
W tym starzeniu się możemy sobie tak pięknie odpuścić.
Będziemy odczarowywać starzenie się. Ej stara, koniec tematów tabu.
Ej stara. Nowy program w niedzielę w I T V N.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w I T V N.
Show, który kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy.
Brawa dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
Ząg! W kuchni. Co wybierasz?
Idę na całość.
To napięcie.
No.
Idź na całość. Nowy program w poniedziałek w I T V N.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy! Chcą znaleźć się w Top Model.
Czternasty sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
It's hot, sexy, cool.
Top Model. Nowy sezon w środę w I T V N.
Dawid Andres ponownie rusza w świat.
Jesteście gotowi? Kochani! Zgadnijcie, gdzie się znajduję. Przepiękny kraj, dżungla, jaskinie, blisko równika. Można się wspinać. Ale miejscowa, co? Malezja! Pracuję po to, żeby zwiedzać. Popaliłem hamulce. Chyba się zgubiłem. Warto żyć.
Mamy rajską plażę!
Ciężarówką przez Malezję. Nowy sezon w czwartek w I T V N.